A szczególne podziękowania do całego klubu LKS Tempo, bo bez nich, bez tej miejscówki nie moglibyśmy tych zawodów zorganizować. Tymi sponsorami byli Hunter, Zoart, Latakita, Gryfnie, Zajma, Tip Top, Kendo, Farmina, Fertpol, Wildcraft, Mooncraft, Plantware, Haba, Celebrytka, która też się pojawiła, Szarpsiaki, Szarpnisie, Woof, Josera, Koncept MJ, Kudłaty Art, Petmex, Umilki. A szczególne podziękowania za obfitość nagród chcielibyśmy przekazać do Sznupy, do Psiego Galopu, Happy Doga, Bakarda i Nerkowców. Także podziękowania dla Revolution Race. Tak jest.